Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy grać Minecrafta. I dzisiaj znowu jesteśmy na moim świecie survivalowym. E, I dzisiaj, mm, tak właściwie to jeszcze nie jestem pewien, co będziemy robić. Em, e, no ale pomyślę. Na przykład e, mamy sporo tych villagerów bez pracy. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie. Czterech mamy y, bez pracy. Albo pięciu. Y, no pięciu i jeden mały. Y, więc nie wiem, moglibyśmy im dać jakąś pracę czy coś takiego. Mm. Tutaj widzicie z poprzedniego odcinka mamy Toolsmitha i Armorera na Master. Y, no i mam taką zbroję. A co było na spodniach? Protection dwa to w sumie nie wiem, nie potrzebuję chyba na razie tych spodni. No ale by się przydało... Jak on się tu znalazł? Przydałoby się jakby powoli zacząć iść do, myślę, że w kierunku endu. I z tej okazji pomyślałem, że mm, w sumie nie wiem, czy będę iść w tej diamentowej zbroi, e, więc e, pójdę w netherite'owej zbroi, e, bo mamy tutaj ten portal nasz do netheru. E, w sumie to nie wiem, czy coś jeszcze potrzebuję. Mam fortunę trzy, mam mending, jakiś unbreaking na pewno by się przydał, ale to e, może za jakiś czas i pójdziemy kopać netherite. Tylko mam... Jak to się stało, że tu jest kot? Okej, wkopmy się e, pod powierzchnię. Na razie nie mam żadnego efficiency ani nic. E, ale czasem do tego dojdę. O. To chyba złe miejsce na to, żeby się tu kopać. To jest poziom taki osiemdziesiąty bardziej. To raczej niezbyt ciekawie. A to przydałoby się iść na taki bardziej jedenasty. Więc to może być lekki problem. E, hmm. Szukam teraz jakiegoś sposobu, żeby zejść niżej. Ale tutaj w ostatnim odcinku, znaczy nie ostatnim, tylko no wiecie, niedawno byłem w Netherze, robiłem tutaj trochę tych ścieżek.
Może jakoś tutaj tędy pójdę, tylko jeszcze oczywiście ten tutaj gość, którego nie chcę. Czy oni są teraz na mnie źli? Nie. No dobrze. Mm. Czy nie, nieważne. Mm. Teraz jak tu trafić na nic takiego. A, no tak. Ciągle zbyt wysoko. O, o! O. Uf. To było trochę bliskie. Albo raczej bardzo. Mm, gdzieś tutaj powinno być tak bardziej, wiecie, bezpiecznie. I mi się wydaje, że to już prawie to miejsce, w którym będzie bezpiecznie. E, tylko on, ten... A! O, dobra. Myślałem, że on jest jakiś zepsuty czy coś, że mnie nie bije, ale jednak mnie bije. E, nikt nie jest zły, to dobrze. Mm. Teraz jesteśmy na poziomie trzydziestym drugim, więc to już nie powinien być problem. E, tak mi się wydaje. E, I teraz po prostu schodzimy w dół. Będę... Pewnie jakiś spory czas to zajmie, zanim znajdę ten netherite, ale nie wiadomo. Mam nadzieję, że kilofa sobie nie zniszczę całkiem. Ale jakby co, to mam jeszcze diamenty. O właśnie, jak spotkacie kwarc podczas kopania netherite'u, to warto jest go wykopać, dlatego że mm, no wiecie, po prostu jak macie mending na kilofie, to naprawi wam to kilof. Bo jak się kopie netherite, to raczej nie fajnie by było, gdyby się kilof zniszczył. Ben-, mi się wydaje, że będę się tak po prostu kopać do przodu. Może czasami znajdę jakąś lawę. Ym, ale no zobaczymy. O nie, czy to jest bazaltowa delta. Najgorszy biom to jest... A nie, to chyba tylko taki kawałek. W sumie to nie jestem pewien.
O nie, to jest żwir. No trudno. Coś trzeba zaradzić. Dobra, chyba już lepiej. Ja się po prostu będę kopać. Jak widzicie, to jest poziom jedenasty. Nie wiem tak naprawdę, który jest najlepszy, ale będę kopać na poziomie jedenastym. Tak po prostu prosto. E, chyba to nie powinien być zły pomysł, tak mi się wydaje. E, ja tym trochę netherite'u znalazłem na różnych światach, e, ale też dokładnie nie jestem pewien. Mi się wydaje, że będę właśnie tak to robić i za jakiś czas się widzimy. O nie, o nie. Lawa. Hmm. W sumie myślałem, że będzie gorzej tak naprawdę. Ale ta lawa nie jest taka zła. Trochę mi zadaje, ale e, no raczej nie powinno nic złego się stać. E, więc kopię dalej. O, słuchajcie! Zobaczcie, co znalazłem. Netherite. Znaczy mm, Ancient Debris. Mm, tak. E, trochę go szukałem. E, możliwe, że... O, kolejne trzy tu jest. Właśnie mm, zawsze warto e, rozkopać, wiecie? Tutaj e, nie ma czegoś tu jeszcze. Na pewno, bo czasami może być gdzieś właśnie e, w takich miejscach. E, I akurat znalazłem trzy, czyli nie jestem pewien, ile można jeszcze znaleźć. E, ale... Mm, o nie, lawa. Ja może pójdę gdzieś tutaj. E, właśnie nie jestem pewien, e, ile może być maksymalnie. E, możliwe, że cztery, ale nie jestem do końca pewien. No więc będę kopać dalej, będę wykopywać tak jakby, wiecie, salę czy coś takiego. Mam nadzieję, że to będzie chociaż trochę lepsze. No i znowu widzimy się za chwilę. Ogólnie złoto chyba też jest dosyć przydatne. E... O, kolejny netherite?
Sporo go tu jest. Ile? Jeden, dwa! A jest tu więcej? E, możliwe, że jest. Chyba nie do końca. E, no trudno, ale dobrze, że kolejny jest. Hmm. Tylko tyle? Znaczy nie tylko, ale to, to, to dosyć... O nie, nie, nie. E, może ja skręcę gdzieś tutaj. Powinno być lepiej. Mm. Tak, na pewno będzie lepiej. Okej, kopiemy się dalej. Mm. O, netherite! Kolejny! Um, może tu jest... Więcej jest. Więcej jest. Jak dobrze. Kolejny netherite. To będzie już na dwie sztabki. To będę mógł zrobić napierśnik i miecz. Świetnie. E, teraz e, nie wiem, nie wiem. Dużo tego jest. Naprawdę dużo tego netherite'u. Tutaj zaraz. Co? Netherite? Kolejny? Dobrze, że wykopałem ten kwarc. O. Dobrze, że wykopałem ten kwarc, bo jakbym go nie wykopał, to bym pewnie tego nigdy nie znalazł. Więc bardzo dobrze. Okej, więc kopiemy dalej. Netherite! Naprawdę? Kolejny? Mm, wiecie co? Jeśli dwa, dwa. Jeśli tu będzie jeszcze jeden. Jest tu jeszcze jeden? Chyba nie. Ale nie, jeśli tu będzie jeszcze jeden, to będę mógł mieć już kolejną sztabkę. Więc teraz po prostu, nie wiem, kopię jeszcze trochę i poszukam, bo mam już sporo tego, naprawdę sporo. Okej, kopiemy się dalej. O, złoto. Mm, przyda się na pewno. E, ale mam nadzieję, że gdzieś, żeby tu gdzieś był netherite za tym złotem, ale raczej nie wygląda, jakby tak miało być. E, no trudno, zobaczymy. Mam nadzieję, że za jakiś czas coś będzie. Co? Kolejny? E, chociaż, żeby to był jeden. E, dobra, mam jeden. A czy jest tu e, jakiś więcej?
No niestety chyba nie, ale mamy dwanaście y, tych ancient debrisów, więc teraz mi się wydaje, że będę już wychodzić stąd, więc ach, jak zawsze, za chwilę to zrobię. Okej, więc w końcu jakoś znalazłem wyjście, tylko teraz jeszcze muszę wyjść stąd i wrócić przez portal. To może być trochę trudniejsze, ale mam nadzieję, że mi się uda. Teraz idę tutaj i mamy nasz portal. Um, ogólnie uważam, że ten nether jest dosyć słaby. Nie masz tu żadnej twierdzy, um, ani nic takiego. Tu jest kolejny taki, który mnie nie lubi, bo nie mam nic złotego. Um, więc ja już wchodzę do normalnego świata, żeby zrobić jakiś netherite. Tak myślę. Ok, więc pierwsza rzecz, którą powinienem zrobić w takim razie jest na pewno, no, muszę na pewno przepalić netherite. Jeszcze sobie przekraftuję to całe złoto, może nawet na bloki. Cały kwarc odłożę do skrzyni. Jakoś tak. O, cztery staki, nawet sporo. E, teraz gdzieś tu do bloków dam ten cały netherrack. Jeszcze to. O, jeszcze kwarc, jeden stack. Tutaj ten blackstone, y, żelazo, już mam porządek. Y, teraz y, w sumie rozkraftuję sobie jeden blok tego złota. Dobrze, że y, trochę tego złota miałem. I teraz uwaga, robimy to. Sztabka netherite'u. Teraz y, po prostu y, to wyrzucę może. Y, po prostu pójdę tutaj do tych villagerów, bo tutaj mają ten stół, który potrzebuję. I uwaga, zakładamy netherite'owa, netherite'owy napierśnik. Mm, teraz zrobię miecz, tak myślę. Y, powinno to pomóc. Y, robimy sztabkę netherite'u.
E, teraz robimy ten miecz, tylko jeszcze widzę, że tutaj golem czeka na mnie. E, ten stół, teraz miecz. O, no i netherite'owy miecz. E, widzę, że tutaj ten golem stoi. Ciekawe, ile mi zadaje, tylko sobie zjem. E, no, sporo. Dosyć sporo. Ale jednak nie bardzo dużo. Mm. O, no i ile żelaza jest? Trzy tylko. No, zawsze coś. E, teraz po prostu to odłożę, żela- odłożę to żelazo i zrobię sobie te, te spodnie, chociaż w sumie nie wiem, e, hełm czy spodnie. Hmm, nie jestem pewien. E, e, no, nie jestem właśnie pewien do końca, e, ale zobaczymy. Chyba kupię sobie, nie, nie kupię sobie tych spodni, bo nie mogę. E, to odłożę się tu. Ostatnia sztabka. Zrobię jednak te spodnie. E, teraz idę do tych villagerów, e, do tego stołu. Biorę moje spodnie. I uwaga, mm, mamy netherite'owe spodnie i napierśnik i miecz do tego, więc y, mi się wydaje, że to, co miałem dzisiaj zrobić, to zrobiłem. Mm, oczywiście, jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Mm, trzymajcie się, cześć.